Witam Państwa w to słoneczne jesienne popołudnie z malowniczej wsi Śmieszkowo. Ja nazywam się Paweł Żygadło, jestem kandydatem do Rady Miasta i Gminy w Sławie. Działam w samorządzie już 10 lat, obecnie jestem wiceprezesem Lubuskiej Izby Lekarsko-Weterynaryjnej, to jest nasz samorząd korporacyjny lekarzy weterynarii. Mieszkam w Spokojnej, przez Śmieszkowo przejeżdżam 5 do 6 razy dziennie, widzę to Śmieszkowo z mojej perspektywy, a chciałbym, żebyście zobaczyli je troszeczkę inaczej, z góry, z lotu ptaka. Zapraszam na lot.
Mam nadzieję, że przelot się podobał. Pamiętajcie, lista numer 20, Otwarty Ruch Pokoleń, Paweł Żygadło. Jestem waszym kandydatem. Zawsze mogę porozmawiać, zawsze chętnie się spotkam. To jest mój telefon, a tutaj jest mój e-mail. Jeżeli są jakieś problemy, możecie do mnie zadzwonić, możecie wysłać maila. Zawsze jestem gotów się spotkać i porozmawiać. Pozdrawiam.